Praktyka przyjmowania komunii na rękę wywołała kontrowersje i refleksje w sferze kościelnej. Według świadectw egzorcyzmów niektórzy twierdzą, że praktyka ta stanowi jeden z największych triumfów przeciwnika przeciwko świętości Kościoła. Czy to możliwe, że coś pozornie nieszkodliwego może przyczynić się do tak głębokiej desakralizacji? Jaki wpływ na wiarę wierzących ma takie podejście do tego, co uważane jest za najświętsze? Egzorcyści wskazują, że wróg świętuje, gdy sakrum traci swoją istotę. Twierdzą, że dotykanie hostii rękami, które nie zostały konsekrowane, a nawet nie zostały dopuszczone do aniołów, jest interpretowane jako duchowa degradacja. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zaczynajmy. Zgodnie z tymi historiami, akt wyciągnięcia ręki po ciało Chrystusa może symbolizować nadmierną znajomość boskości. Coś, co dalekie jest od jej uhonorowania, trywializuje ją. Mówią, że jest to spotęgowane, gdy ci, którzy uczestniczą w tej praktyce, robią to z postawy dumy lub bez prawdziwych intencji pobożności. Z drugiej strony dyskurs demonów w tych wyzwoleniach, jak donoszą, ujawnia, w jaki sposób praktyka ta jest wykorzystywana jako bezpośrednia kpina ze świętości. Przeciwnik według tych relacji znajduje w tych działaniach sposób na zdyskredytowanie władzy i szacunku, jakim niegdyś cieszył się Kościół. Pozwalając wiernym na dotykanie hostii, Kościół traci część swojej pierwotnej świętości, a to podsyca kpiny wroga z tego, co stanowi największą więź między wiernymi a Bogiem. Idee te zachęcają do refleksji nad znaczeniem duchowego usposobienia, z jakim przyjmuje się komunię. Poza metodą, wezwaniem wydaje się być odzyskanie głębokiego poczucia sakrum, zapewniając, że każdy akt liturgiczny jest naładowany czcią i szacunkiem. Jaki jest sens dotykania Boga, jeśli nie robi się tego z prawdziwie czystym sercem i chęcią oddania Mu czci? Dla niektórych praktyka ta kwestionuje nie tylko widoczne działania, ale także intencje i stan wewnętrzny tych, którzy zbliżają się do ołtarza. Słowa przeciwnika, zgodnie z doświadczeniami opisanymi w egzorcyzmach, malują niepokojący obraz świętości, która powinna otaczać komunię.
Z jego perspektywy prosty akt przyjmowania Eucharystii z obojętnością lub bez czci staje się potężnym środkiem podważania autentycznej pobożności. Relacje wskazują na pogardę dla tych, którzy starają się podtrzymywać tradycję klękania podczas przyjmowania ciała Chrystusa, opisując ich jako niezwyciężone robaki, gdy padają na twarz w pokorze. Wróg zwraca uwagę na to, że księża odpowiedzialni za duchowe przewodnictwo często działają w odwrotny sposób, odciągając wiernych od pobożnych praktyk. Nagany dla tych, którzy chcą przyjmować komunię na kolanach, są opisywane jako triumf, kpina, która karmi ich radość z braku jedności w Kościele. Egzorcyści podkreślają, że sytuacje te nie tylko wpływają na akt liturgiczny, ale także osłabiają duchową więź między wierzącymi a ich wiarą. Duchowe odłączenie, które jest generowane przez porzucenie pobożnych praktyk i pozwolenie, by brak szacunku przeniknął do aktów liturgicznych, jest pilnym wezwaniem do przebudzenia. Zrozumienie wartości szacunku i szacunku w komunii może znacząco zmienić nasze połączenie z boskością w kulturze, w której religia jest nieustannie kwestionowana. To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występy Jezus, ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest on dostępny za darmo w zakotwiczonym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim skończą się edycje. Ponadto trywializacja aktu konsekracji i dystrybucji Eucharystii jest opisywana jako kolejny filar tej strategii. Pośpiech na mszach i brak odpowiedniego przygotowania dla tych, którzy uczestniczą w tych świętych chwilach, według tych świadectw, sprzyja utracie tego, co powinno być chwilą skupienia i czci. Obnaża to panoramę, w której wiara wielu jest osłabiona, pozostawiając miejsce na zamieszanie i brak zainteresowania. Wierni, którzy nadal decydują się klęczeć i okazywać szczerą cześć, są uważani za opór przeciwko tej fali. Według relacji przeciwnicy uznają swoją bezsilność w obliczu prawdziwej wiary tych, którzy poświęcają się z oddaniem. Ubolewają jednak nad tym, że postawy te zanikają, zastępowane mechanicznymi działaniami lub narzuceniami, które zniechęcają najbardziej pobożnych.
Konfrontacja między szczerą czcią a praktykami, które umniejszają świętość, podkreśla ciągły konflikt w Kościele i wiarę jego wyznawców. Relacje z egzorcyzmów malują niepokojący obraz postawy niektórych księży i wiernych wobec Eucharystii. Mówi się, że niektórzy kaznodzieje szybko odprawiają mszę świętą, nie zastanawiając się nad pełnym znaczeniem tego sakramentu. Ten akt, według demonów, które przemawiają podczas rytuałów wyzwolenia, jest pozbawiony miłości i oddania, które powinny go charakteryzować. Obojętność staje się potężnym narzędziem sprzyjającym duchowemu oderwaniu i podsycaniu atmosfery lekceważenia. Tymczasem kapłani, którzy pozwalają na traktowanie Eucharystii w sposób rutynowy lub mechaniczny, są przedstawiani jako kluczowi gracze w tej strategii degradacji. Według tych relacji ci, którzy konsekrują bez miłości i rozdają sakrament jako zwykły gest, bez wiary i czci, oznaczają własne potępienie. Mówi się, że aniołowie płaczą z powodu takich działań, a wierni, pod wpływem tych praktyk, popadają w arogancję lub obojętność wobec sakrum. Z drugiej strony opisano, jak wróg wykorzystuje ten brak oddania, aby wypełnić swoje królestwo tymi, którzy w życiu traktowali ciało Chrystusa powierzchownie. Arogancja tych, którzy obcują bez skruszonego serca, jest podkreślana jako sposób profanowania tego, co najświętsze. Dla demonów, według relacji, każde działanie, które pozbawia komunię świętości, staje się zwycięstwem, bezpośrednią zniewagą wobec boskości. W tym kontekście czarne msze, wymieniane jako przeciwieństwo kultu, są ironicznie przedstawiane jako przykłady pobożności, choć wypaczonej i perwersyjnej. Demony twierdzą, że wymagają od swoich wyznawców więcej niż wielu księży od wiernych podczas tradycyjnej mszy. To groteskowe porównanie ma na celu podkreślenie stopnia niedbałości, który według nich wpływa na niektóre celebracje eucharystyczne. Egzorcyści, którzy relacjonują te świadectwa, podkreślają potrzebę odzyskania świętości mszy świętej. Sposób, w jaki podchodzi się do tego centralnego aktu wiary chrześcijańskiej, może określić nie tylko duchową relację wiernych, ale także przesłanie, jakie Kościół przekazuje światu.
Czy wiesz, że zrozumienie prawdziwego znaczenia Eucharystii może zmienić twoją więź z Bogiem? Dowiedz się więcej z naszego darmowego e-booka. Kończą się egzemplarze. Debata na temat tego, kto może posługiwać się ciałem Chrystusa w Eucharystii, silnie rezonuje w relacjach tych, którzy zastanawiają się nad jej praktyką i znaczeniem. Świadomi własnego człowieczeństwa i grzechów, niektórzy księża dokonują tego świętego aktu z wielką czcią i przerażeniem. Pomysł dotknięcia czegoś tak czystego niedoskonałymi rękami wywołuje według nich mieszankę bólu i czci, nieustannie przypominając im o ich duchowej odpowiedzialności. Wspomniano, że niektórzy wierni, pragnąc współpracować w Kościele, przyjęli role, które tradycyjnie im nie odpowiadały. Wśród nich są nadzwyczajni szafarze Eucharystii, którzy uzasadniają swoją pracę argumentami miłości i służby. Rozumowanie to jest jednak odrzucane przez niektórych księży, którzy twierdzą, że Pismo Święte nie popiera takich praktyk. Według nich akt rozdzielania komunii powinien pozostać zarezerwowany wyłącznie dla kapłanów i wyświęconych szafarzy, ponieważ reprezentują oni bezpośrednią linię do słów Jezusa podczas ostatniej wieczerzy. Krytyka tego rozszerzenia roli jest zintensyfikowana poprzez wskazanie, że przy wielu okazjach ci, którzy przyjmują tę rolę, robią to z postawy dumy lub źle rozumianej pobożności. Zgodnie z tymi historiami, silne pragnienie służenia musi być połączone z dogłębnym zrozumieniem Biblii i szczerym zaangażowaniem w przestrzeganie jej przykazań. W przeciwnym razie istnieje ryzyko popadnięcia w osobiste interpretacje, które odwracają uwagę od prawdziwego celu wiary. Kontrast między pokorą niezbędną do uznania własnych ograniczeń, a arogancją tych, którzy usprawiedliwiają swoje działania, staje się centralnym punktem tych rozważań. W relacjach z egzorcyzmów podkreśla się, że nawet najmniejsze gesty, takie jak sposób rozdzielania Eucharystii, mają głębokie duchowe implikacje. Podkreślenie, że Bóg nie poprosił wszystkich o rozdzielanie Jego ciała, ale powierzył to zadanie swoim kapłanom, podkreśla znaczenie poszanowania porządku ustanowionego w tradycji i Piśmie Świętym. Podczas każdej mszy ołtarz jest przedstawiany jako miejsce spotkania między tym, co boskie, a tym, co ludzkie, przestrzeń, w której wierni łączą się z Bogiem poprzez ofiarę eucharystyczną. Jednak obecne relacje i duchowe refleksje ujawniają, jak pewne zachowania zaczęły wypaczać jego znaczenie.
Pośpiech, z jakim niektórzy odprawiają mszę, wraz z brakiem powagi w zbliżaniu się do ołtarza, jest postrzegany przez egzorcystów i teologów jako oznaka duchowego pogorszenia w Kościele. Pogorszenie to nie tylko wpływa na postrzeganie ołtarza, ale także zmniejsza jego symbolikę jako świętego centrum liturgii. Niechęć do ołtarza nie zawsze jest zamierzona. Często wynika ona ze zrobotyzowanego rytuału, który pozbawia akt liturgiczny jego duchowego bogactwa. Na przykład niektóre obecne praktyki obejmują takie postawy jak rozmowa w pobliżu ołtarza, nieliturgiczne przedmioty umieszczane na ołtarzu lub pospieszne ruchy podczas ceremonii. Gesty te, choć pozornie nieistotne, są interpretowane przez obrońców świętości jako odzwierciedlające utratę szacunku dla sakrum. Cześć i szacunek w komunii są niezbędne do wzmocnienia naszej wiary. Dowiedz się, jak intensywniej przeżywać ten moment, pobierając e-booka. Dostępnych jest tylko kilka egzemplarzy. Ponadto podkreślono duchowy wpływ tych działań. Zgodnie ze świadectwami wyzwolenia, brak szacunku tworzy środowisko sprzyjające odłączeniu się wiernych od prawdziwej obecności Boga w Eucharystii. Ten duchowy dystans otwiera drzwi do próżni wiary, w której gesty tracą swoje znaczenie, a akt liturgiczny staje się zwykłą formalnością. Egzorcyści ostrzegają, że tego typu zachowania są wykorzystywane przez ciemne siły do osłabiania relacji wiernych z Bogiem. Z drugiej strony, niektóre badania nad współczesną liturgią podkreślają potrzebę ponownego odkrycia głębokiego znaczenia ołtarza jako miejsca ofiary i spotkania. Użycie odpowiednich symboli, przygotowanie przestrzeni i pełna szacunku postawa celebransów to aspekty, które mogą pomóc przywrócić świętą wartość tej przestrzeni. Słowa i gesty kapłanów odgrywają kluczową rolę w tym procesie, ponieważ działają oni jako pośrednicy między ołtarzem a wspólnotą wiernych. Formacja duchowa wiernych i szafarzy jest podstawowym filarem zachowania istoty sakrum w Eucharystii. Jednak w wielu miejscach płytkie nauki, które nie podkreślają wartości czci i poświęcenia dla tego sakramentu, zajęły miejsce wyczerpującego przygotowania. W seminariach i środowiskach katechetycznych brak nacisku na cześć dla liturgii pozostawił wielu bez pełnego zrozumienia znaczenia aktu przyjmowania ciała Chrystusa. Wpływa to nie tylko na celebrujących mszę, ale także na wiernych, którzy często podchodzą do sakramentu bez prawdziwej duchowej więzi.
Relacje zebrane z różnych duchowych doświadczeń podkreślają, że różnica między znaczącą ceremonią a rutynową polega na intencji stojącej za każdym gestem. Eucharystia przeżywana z oddaniem implikuje wewnętrzne zaangażowanie w Boga, podczas gdy ta wykonywana mechanicznie odzwierciedla rozłączenie, które może negatywnie wpływać na wspólnotę wiary. Przykłady takie jak brak chwil ciszy na refleksję, brak przygotowania przed przyjęciem komunii i pomijanie symbolicznych gestów, takich jak pokłon przed ołtarzem, są przejawami praktyki pozbawionej znaczenia. Ponadto intencjonalność w formacji duchowej spoczywa nie tylko na przywódcach religijnych, ale także na wiernych. Obowiązkiem tych, którzy aspirują do aktywnego angażowania się w życie liturgiczne, jest pogłębianie wiedzy i zrozumienia sakramentów. Niektóre ruchy w Kościele zaczęły promować rekolekcje i warsztaty, podczas których nauczane są biblijne i historyczne korzenie Eucharystii, podkreślając znaczenie każdego szczegółu ceremonii. Wysiłki te mają na celu rozpalenie płomienia wiary we wspólnotach, które popadły w duchową monotonię. Prawidłowe informacje są pierwszym krokiem w każdej podróży ku wyższym poziomom duchowej egzystencji. Pobierz ten darmowy przewodnik już teraz i przekształć swoją relację z boskością. Znajdź go w opublikowanym komentarzu, ale działaj szybko, liczba egzemplarzy jest ograniczona. Z drugiej strony współczesne badania liturgiczne proponują, że kluczem do zwalczania rutyny w celebracjach jest ponowne odkrycie istoty każdego obrzędu. Na przykład muzyka liturgiczna ma moc wzmacniania kultu i zmieniania atmosfery, gdy jest starannie dobrana i śpiewana. Podobnie wykorzystanie czytań biblijnych, które podkreślają znaczenie komunii, może wzmocnić główne przesłanie mszy i połączyć uczestników ze świętą historią. Jeśli ta wiadomość skłoniła cię do refleksji i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam wielkie dzięki. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Wreszcie, formacja duchowa ma na celu nie tylko edukowanie, ale także inspirowanie. Kiedy ministranci i wierni podchodzą do ołtarza z odnowionym zrozumieniem znaczenia Eucharystii, generuje to zmianę w sposobie postrzegania i przeżywania tego sakramentu. Proces ten, choć wymagający, jest niezbędny do zachowania świętości i zapewnienia, że każda msza jest autentycznym spotkaniem z Bogiem.